Witam wszystkich, z tej strony Łukasz i dzisiaj mam dla Was MRE. Jest to racja żywnościowa wojskowa, amerykańska w moim tutaj przypadku, ale każdy kraj posiada swoją tutaj indywidualną rację żywnościową i pomyślałem, że w sumie to jest fajny materiał, żeby go otworzyć. Zauważyłem, że w Polsce nigdzie nie mam tego pokazanego, że tak to ujmę troszeczkę bardziej tak profesjonalnie, tylko że wszyscy otwierają to na kanapie czy coś w tym stylu, a ja tutaj mam możliwości po prostu sprzętowe, żeby fajnie Wam zaprezentować, co się znajduje właśnie w takiej paczce tutaj. To zresztą z tyłu tutaj możemy sobie wszystko przeczytać, że tutaj akurat ja mam MRE z tortellini serowym, z sosem marinara. To jest taki sos, o ile się nie mylę, to jest pomidorowy sos, on jest bardzo popularny właśnie w Stanach. No i właśnie się zajmiemy tym posiłkiem, ale zanim zaczniemy, chciałem powiedzieć tylko, że w opisie znajdują się zwycięzcy tych koszulek, o których wspominałem. Jeżeli chcecie sami zakupić taką koszulkę, macie link w opisie. Ale przejdźmy teraz już tutaj do posiłku. Przejdźmy tutaj do posiłku, czy będę mógł go tak otworzyć po prostu. Peelable seal, czyli no, podobno powinienem móc, ale z tego co widzę, to się za bardzo tutaj nie... Wiecie co? Co ja się będę bawił? Co ja się będę bawił? Najprościej będzie, jeżeli właśnie go otworzę po prostu w ten sposób. Szczególnie, że sobie tutaj specjalnie nóż na to ostrzyłem, żeby móc wszystkie tutaj paczuszki otwierać bez problemu. O, i jak tutaj już trochę rozetnę, to już całkowicie mogę sobie to otworzyć. Zatem tutaj mamy właśnie tortellini, o którym wspominałem na początku. Tutaj jest heater. Heater to jest podgrzewacz, żeby zagrzać to jedzenie, żeby ono było ciepłe. Następnie mamy biscuits, czyli to są po prostu biszkopty, to są herbatniki. To są chyba po prostu herbatniki. Nut and raisin to chyba rodzynki oraz orzechy, o ile się nie mylę. Na pewno orzechy, ale czy rodzynki to nie wiem. Tutaj mamy lemoniadę. O! <laughs> Mamy lemoniadę tutaj z witaminą C oczywiście. Trzeba ze szklanką wody zmieszać. Ja szklankę wody na szczęście mam przygotowaną. Jeszcze tutaj widzę, że mamy wszystkie potrzebne rzeczy, przyprawy, jakiś cukierek tutaj. O, to są takie cukierki, co się u lekarza czasem dostaje, z tego co widzę. I na samym końcu zostało nam tutaj jeszcze jakieś drażetki również. Zobaczmy, jakie to są drażetki. A nie, to jest miks suszonych owoców po prostu. I tutaj widzę, że właśnie jest język francuski, z tego co się nie mylę. Jest na pewno język hiszpański. Wszystko mamy i po angielsku, i po hiszpańsku. I tutaj też mamy po angielsku. Tak, tutaj jest po angielsku, tylko z samego przodu. Z tyłu są inne języki. I tak się prezentuje to w pełnej okazałości ta paczka. No dobra, słuchajcie, fajnie byłoby to po prostu tak sobie rozpakować tutaj na biureczku, ale ja się troszeczkę bardziej przygotowałem na tę okazję. Dlatego mam też ze sobą taką specjalną wojskową tacę, którą, słuchajcie, ten film pojawiłby się wcześniej, ale po prostu czekałem na tę tacę, czekałem na nią kilka dni i myślę, że jest warto, bo ona jest właśnie specjalna. To jest taka taca z wydzielonym wszystkim tutaj, żebym mógł wszystko ładnie wam tutaj rozpakować i pokazać. Myślę, że zaczniemy od podgrzania tego wszystkiego, to będzie tutaj najważniejsze. Jak się to robi tutaj? Na pewno wydaje mi się, że będę potrzebował wody.
Zatem tak, jest tutaj instrukcja, jak tego użyć. Trzeba to otworzyć na samym początku, trzeba później do tej linii nalać wody, następnie to złożyć i przez 15 minut to musicie podgrzewać. O kurde, tego się nie spodziewałem, że to całe 15 minut będzie zajmować. Tutaj muszę to przedrzeć i otworzyć, co zrobiłem. Następnie do środka, tutaj muszę to dobrze otworzyć. O, dobra, dobrze to otworzyłem porządnie. Dobra, następnie muszę otworzyć oto tutaj opakowanie. Jezu, jak ono jest tutaj mocno zapakowane. Nie chcę go rozwalić, dlatego wezmę to nożem po prostu podważę, ale jest ono zaklejone całkowicie. Dobra, zatem otwieramy, wyjmujemy, zaraz zobaczymy, jak to wygląda. To jest tak skompresowane jedzenie. A, po prostu o tak to, wiecie co, strukturę to muszę powiedzieć, że to nawet nie ma takiej strasznej, <laughs> jak się może wydawać, wiecie, jak może się wydawać po takim jedzeniu, które ma naprawdę bardzo, bardzo daleką datę do spożycia, ponieważ o ile się nie mylę, to MRE może całe 3 lata stać, zatem to naprawdę nie jest aż tak straszne, jak się może wydawać. Zatem wkładamy to tutaj do środka teraz. O, na sam dół. I teraz musimy zalać to wodą, a później musimy to tak złożyć. Okej, nie wydaje się to trudne. Nawet mój móżdżek sobie z tym poradził. Tego się jeszcze nie pozbywamy. Już chciałem się tego pozbyć. I trzeba to teraz dobrze zalać wodą. Nie za dużo tej wody. Jeszcze odrobinę, nawet za dużo dałem. O kurde, <laughs> dałem za dużo wody od razu. Jakie to ciepłe się robi od razu. Ała! Ała! Jakie to jest gorące! Ała! Wiecie, jak to się szybko nagrzewa? Jakie się to gorące nagle zrobiło. O co w tym chodzi? To ja... Nie, słuchajcie, nie spodziewałem się, że to aż tak szybko się zrobi takie gorące. Ja to dopiero co wlałem wodę i od razu się to wrzątek zrobił. Okej, i teraz to wkładamy właśnie do tego opakowania, gdy jest to właśnie w ten sposób zamknięte i to ma się grzać, jakie to opakowanie jest ciepłe. A wiecie, jak ładnie pachnie? Naprawdę, zadziwiająco to pachnie naprawdę. Kurczę, szczerze mówiąc, jakby ktoś mi takie jedzenie podał, które tak pachnie, jakbym miał zawiązane oczy, to ja bym nie powiedział, że to jest jakieś jedzenie tutaj zrobione właśnie z paczki, jest to jakiś tutaj gotowiec. I to jeszcze na dodatek wojskowy, który musi przetrwać naprawdę bardzo długo. Ale jak to mocno grzeje. To na poważnie, to w ogóle żołnierze mogą sobie tego używać, żeby się <laughs> ogrzewać, mogą sobie do twarzy to przyłożyć i od razu będzie im ciepło, albo żeby ręce sobie tak ogrzać. Słyszycie, jak to musuje?
Poczekałem kilka minut, dosłownie naprawdę kilka minut zrobiłem sobie tutaj z 5 przerwy, żeby sobie zgrać dźwięk i tak dalej. I to się naprawdę już zaczyna mocno nagrzewać. Spoko, fajnie. Odwrócę tą tackę, bo źle ją trzymam całkowicie. I tak, no może porozpakujmy sobie tutaj wszystko po kolei. Specjalnie mam tutaj kilka właśnie podzielonych przegródek na to. Zatem tak, to są właśnie... Tutaj mamy miks orzechów oraz suszonych owoców, tak czy nie? Same suszone owoce. To jest banan. Jakie to jest słodkie, jeju. Zatem tutaj są tak, chipsy bananowe. Oprócz tego jest jeszcze papaja. Papai bym nie rozpoznał. Ananas. I chyba tyle. Tutaj z kolei mamy właśnie orzechy. No tak jak mówiłem, tutaj mamy orzechy oraz rodzynki. O, jeszcze nie wszystkie nawet wysypałem. Ciasteczka. A, sugar cookies. To są biszkopty właśnie. To są bardziej biszkopty. To nie są krakersy, ponieważ jest napisane, że są z cukrem. Dziwię się, że żadnego dżemu nie dołączyli, chyba że nasiona nie dołączają, bo z tego co widziałem, to dużo racji żywnościowych właśnie dołącza i tak, to są takie słodkie biszkopciki tutaj. Strasznie dużo cukru tutaj jest. To znaczy oczywiście cukier daje energię i cukier jest ważny, ale jestem zdziwiony, że aż tak dużo, nie spodziewałem się tego, szczerze mówiąc. Otwórzmy sobie teraz tutaj przyprawę, widzę, chusteczka jest, łyżka nam się na pewno przyda zarówno do zamieszania napoju, jak i zjedzenia naszego tortellini. O, no jak mówiłem, chusteczka. Zobaczmy, jakie przyprawy nam dołączyli. Ale z tego, co ja to wąchałem, to raczej nie będzie potrzebować przypraw. O, tutaj mamy kawę. To się przyda mi zagotowana woda, zaraz będę musiał się po nią przejść. Cukier, creamer, czyli śmietanka do kawy, sól oraz pieprz. I to jest... Albo to jest... Nie, to jest ręczniczek taki. To jest taki mokry ręczniczek. Właśnie, żeby sobie wytrzeć ręce, żeby mieć czyste. Widzę, że tutaj jest złożony optymalnie, tak jak się tylko da. Dziwię się, że nie dali tabletek do oczyszczenia wody. Zazwyczaj coś takiego jest w MRE. Jestem zdziwiony właśnie, że teraz tego nie dostałem. Chyba że to jest takie właśnie... Chyba że to nie jest takie kompletnie wojskowe do takich ekstremalnych warunków. O, ale to ładnie pachnie. Chyba że to jest takie MRE, które jest po prostu nie do ekstremalnych warunków, tylko takie, że tak to ujmę, trochę casualowe. Może właśnie zamówiłem MRE dla casuali <laughs> i się okaże zaraz. Tutaj weźmy ją na sam dół. No, ponownie muszę się spożytkować tutaj nożem. Może po prostu za... Nie, dobrze. Rzeczywiście nie umiem tego po prostu otwierać bez noża. Myślałem, że próbuję za nisko to otworzyć, ale nie, po prostu nie umiem tego bez noża otworzyć. No, proszkowane napoje nigdy, szczerze mówiąc, do mnie nie przemawiały. Zobaczymy, czy się cokolwiek teraz z tym zmieni, czy to w ogóle będzie smakować podobnie do lemoniady. Najbardziej mnie ciekawi właśnie te tortellini oraz napój, bo ciasteczka to też zgaduję, że po prostu jak ciastko. Ciastko jak ciastko. Ciastko może stać i może nie milion lat, ale trochę może stać. Zatem też nie ma pewnie w nim nic wyjątkowego.
Smaczne, nie jest przesadnie słodkie, fajne. Naprawdę fajne ciastka. Gdybym mógł, to bym sobie takie ogólnie kupił. Może mają jakąś specjalną nazwę. Wojskowe na przykład. Muszę wam powiedzieć, kurde, jest naprawdę smaczne. Naprawdę jest bardzo smaczny napój. Słuchajcie, może ja sobie zacznę tutaj zamawiać MRE w ogóle, żeby sobie <laughs> jeść. Gdyby to było odrobinę tańsze, to w sumie MRE można byłoby sobie zamawiać o tak zamiast posiłków w ciągu dnia. Bo to naprawdę jest bardzo fajne. Naprawdę tutaj obecnie wszystko tutaj było naprawdę bardzo smaczne. Wyjmę te tortellini tutaj z naszego ogrzewacza. Przestało się ono, że tak powiem, bulgotać i gotować, zatem wydaje mi się, że jest ono już gotowe. Spróbujmy je tutaj bez jakiegoś poparzenia się. To może być ciężkie, chociaż nie, nie, nie. Słuchajcie, jak tutaj złapałem na rogu, to to wcale tak super nie przewodzi ciepła, zatem to da się normalnie wyjąć. To kolejny tutaj niesamowity plus tego. Jestem naprawdę zdziwiony, jak to dobrze wszystko działa po prostu. Jak to prosto i dobrze działa. O, to jest ważne słowo. Prosto i dobrze. No i dobra. Jak mamy to tak otwarte, to pora wszystko wysypać na nasze tutaj miejsce do jedzenia. Teraz zobaczymy, jak się to prezentuje. Słuchajcie, powiem wam, że pachnie naprawdę dobrze. Całkowicie jest inny zapach, jak to otworzyłem, aniżeli jak się gotowało. Całkowicie inny. Szkoda, że na YouTubie nie ma i bardzo długo jeszcze... Ała, jakie gorące. Jeszcze bardzo długo nie będzie możliwości poczucia zapachu, ale gdyby była, to... Muszę wam powiedzieć, że <laughs> oglądalibyście ten film jeszcze z większą przyjemnością niż teraz. Mam nadzieję, że oglądacie z przyjemnością. Dobra. No i sobie spróbujmy, jak to smakuje. Może głupio to zabrzmi, ale to jest jedne z lepszych tortellini, jakie jadłem. Mówię na poważnie. To jest naprawdę piekielnie dobre jedzenie. Ja dzisiaj nic nie jadłem. Miałem nadzieję, że może sobie to będę mógł zjeść na obiad. Jak najbardziej mogę. To jest naprawdę... Obawiałem się, że to będzie niedobre, a słuchajcie, sos pomidorowy smakuje praktycznie ten marinara sauce całkowicie, nie czuć w nim żadnej chemii. To jest bardzo ważne, że nie czuć w tym jedzeniu chemii. Ono smakuje jak normalne tutaj jedzenie. Okej, może jakiś ser jest leciutko wyczuwalny w tych tortellini, ale ten sos, ten właśnie sos marinara pomidorowy, jakbyście otworzyli po prostu słoik, zagotowali go, no to on smakuje tutaj identycznie. Makaron jest miękki, nie jest przesadnie miękki, jest na tyle miękki, że da się to jeść normalnie, nie jest on jakiś rozgotowany i tak dalej.
No muszę wam powiedzieć, że to jest lepsze aniżeli jakieś mrożonki. Że to jest lepsze aniżeli jak jadłem kiedyś mrożonkowe tortellini, to to jest dużo smaczniejsze. I myślę, że w tym odcinku to będzie już na tyle, jeżeli chodzi o MRE. Zatem ode mnie MRE dostaje zdecydowanego lajka tutaj. Po prostu jestem zdziwiony. Nie spodziewałem się, że to będzie aż tak fajne, że to będzie aż tak dobre. W ogóle system tego podgrzewania. Ja nawet jeżeli nie będziecie chcieli kolejnego odcinka z MRE, to i tak sobie kupię jakiś z innym systemem podgrzewania, żeby zobaczyć, jak to po prostu działa. Ponieważ z tego, co widziałem, to właśnie za pomocą wody to nie jest jedyne, są jeszcze inne, ale jakbyście chcieli jeszcze odcinek z MRE, jakieś inne, polskie na przykład, polską rację żywnościową, jakoś, nie wiem, niemiecką, <laughs> niemiecką, angielską, jakąkolwiek, napiszcie w komentarzach, a z pewnością nagram taki film, a tymczasem dziękuję Wam bardzo za oglądanie, do zobaczenia, do usłyszenia, pa pa, cześć!